Cześć, jestem Nadia i dziś przeczytam Wam moje opowiadanie. Był piątkowy ranek. Jak zwykle starałam się wybudzić. Po około 10 minutach walki z lenistwem wstałam. Spojrzałam na zegar. Była 9:00. Byłam jak zwykle spóźniona. Ubrałam się i zjadłam płatki zbożowe. Po zjedzeniu pojechałam do szkoły na rowerze. Na autobus niestety nie zdążyłam. Kiedy dojechałam do szkoły, zauważyłam, że moje najlepsze przyjaciółki Dominika i Ala także się spóźniły. Bez słowa poszłyśmy razem do klasy. Pierwszą lekcją była plastyka. Lubimy naszą panią, ale według mnie jest trochę zbyt surowa. Powitała nas słowami w stylu „Dzień dobry, jak zwykle spóźnione”. Przeprosiłyśmy i szybkim marszem usiadłyśmy, wyjmując podręczniki z plastyki. Sama lekcja była ciekawa. Uczyłyśmy się akurat o graffiti. Każdy z nas miał namalować kredkami budynek z podręcznika. Po lekcjach okazało się, że Kinga i jej siostra Kamila miały urodziny. Rozdały nam mordoklejki, czyli takie bardzo ciągnące się karmelki, które wklejają się pomiędzy zęby. Dominika, myśląc, że mordoklejka to krówka, wepchnęła cukierek do ust. Reakcja była oczywista. Nie mogłam nic powiedzieć, więc podczas przerwy pożyczyłam jej wykałaczkę. By mogła sobie wydłubać cukierek z pomiędzy zębów. W tym czasie ja i Ala poszłyśmy do toalety. Zamknęłyśmy się w ostatniej kabinie. Jak zwykle w toalecie było pełno dziewczyn, które albo poprawiały makijaż, albo o czymś plotkowały. Ala w toalecie pokazała mi diabełki. Diabełki to taka mała bibuła z specjalnym materiałem w środku, który po rzuceniu wybuchał, robiąc mały wybuch. I lekkie iskierki. Ala wpadła na pomysł, mówiąc, a gdybyśmy dali na następnej lekcji pod poduszkę od krzesła pani diabełka? Plan Ali spodobał mi się tak bardzo, że postanowiłam spełnić pomysł diabełkowy. Po 5 minutach plan Ali stał się jawą. Dałyśmy pod poduszkę 6-7 diabełków. Ala i ja miałyśmy całkiem podobne charaktery, więc pomysł wydawał nam się cudny. Na początku lekcji okazało się, że matematyka została odwołana. Usiadłyśmy jak wryte. Następną lekcją był polski, gdzie pani była bardzo surowa. Miała brązowo-żółte włosy, brwi pomalowane bardzo ciemną i mocną kredką. Każdy na polskim bał się cokolwiek powiedzieć. Ja i Ala bałyśmy się, jakby pani Basia, czyli nasza pani od polskiego, była jakimś potworem. Wszyscy jak zwykle cisza. Ja i Ala czekałyśmy na przebieg wydarzeń. W głowie pełno myśli typu, jak pani się dowie, czy pani wie rodzicom, czy pani już to wie? Jedyna osoba, która się nie bała, jest Dominika.
Jest lubiana przez wszystkich nauczycieli. Też jest także skarży poetą. Wracając do lekcji. Pani po 5-6 minutach usiadła. Dało się usłyszeć głośny huk. Pani prawie dostała zawału. Cała klasa przestraszona. Jedyne, co było śmieszne, jest to, że Dominik zaczął się tarzał po podłodze, krzycząc „Bomba atomowa!” Pani cała w dreszczach, udając rozgniewaną, wzięła poduszkę do ręki i zauważyła resztki diabełków. Po tej dramatycznej sytuacji zaczęłyśmy z Alą i Dominiką robić projekt. Grę. Po zrobieniu planszy skończyła się lekcja. Ustaliłyśmy, że po lekcjach w domu Ali dokończymy projekt na przerwie. Dominika spytała nas, czy to my to zrobiłyśmy. Powiedziałam, że Ala nie, bo Ala dała mi znak, że za nami jest pani Basia. Pani Basia kazała nam iść do gabinetu dyrektora. W duszy wymyślałyśmy, jak z tego jakoś wybrnąć. Ala chciała uciec, ale zbyt się bała. W sumie tak jak ja. W gabinecie pani kazała Ali przynieść plecak. Ala przyniosła plecak. Miała ona w nim diabełki, więc postanowiła dać je mi do buta. A więc po dokładnym przeszukaniu plecaka, zawiedziony brakiem materiału wybuchowego diabełka, przeprosił za oskarżenie i zaproponował pójście do sali. Kiwnęłyśmy głową. Ale Ala wykrztusiła całkiem wyraźnie, że wiemy, gdzie jest nasza sala, ale dziękujemy za propozycję. Następną lekcję były ćwiczenia na WF-ie. Poszłyśmy z Alą do szatni, szybko się przebrałyśmy, a następnie poszłyśmy na WF. Pani na WF-ie kazała nam zrobić 6 okrążeń wokół boiska i 6 pompek. Potem grałyśmy w dwa ognie i berka. Po tych wszystkich zabawach pani powiedziała nam, że ma jakąś niespodziankę. Czekałyśmy, mówiąc Dominice o tym, że to my dałyśmy diabełki pani pod fotel. Ona była zachwycona tym, że tak po prostu o sobie w biały dzień zażartowałyśmy z pani Basi. Kiedy pani przyszła, dała każdemu zielono-czerwone paczki. Wszyscy otworzyli, lecz się zawiedli. W paczkach były zwykłe małe jabłuszka. W sumie, czego my się spodziewałyśmy? Czekolady? A zresztą pani ostatniego tygodnia powiedziała nam o zdrowym stylu życia. Po WF-ie była przerwa. Na przerwie nawiłyśmy się w dokończenie słowa. Bawiłyśmy się w dokończenie słowa. Dokończ słowa. Po przerwie była technika. Na technice pani Litka tłumaczyła nam zasady ruchu drogowego. Podczas lekcji przyszedł dyrektor, by sprawdzić, jak pani Litka pracuje. Pani kazała nam wyciąć gąsienicę z kółek. Na kółkach mieliśmy narysować znaki ruchu drogowego. Po ukończeniu projektu pani kazała nam iść do sali balowej. Na niespodziankę Drogowego. Po ukończeniu projektu pani kazała nam iść do sali balowej. Na niespodziance uczucia łączyły się z ekscytacją i znudzeniem. Po ostatniej niespodziance z WF-u z udziałem jabłek w roli głównej, ale i tak przyszłyśmy i tam okazało się, że dodali mini kino. Zaczęłyśmy oglądać film Thor Ragnarok. Wszyscy zafascynowani. Jedyna osoba, która nie była zachwycona, to Dominika. Ona wydawała się zdziwiona. Skąd szkoła ma tyle pieniędzy? Po filmie poszłyśmy do Ali dokończyć grę z polskiego. Po ukończeniu gry do pokoju wpadł brat Ali, mały Tytus. Tytus ma 5 lat, jest rozbiegany i zabawny. W skrócie ma pełno energii. Na jego palcu była mała niebieska papuszka Paladyna, która ciągle powtarzała słowo zabawa. Tytus spytał Alę, co robimy. Ala odparła, że kończymy projekt. Dominika zaproponowała wszystkim grę w karty z Rio. Wygrała Ala, która najlepiej znała tę grę. Po kilku zabawach tata Ali kazał nam iść do domu. Bo faktycznie było już późno. Koniec? To dopiero początek.